Witam wszystkich ponownie. Zaprowadzę Was tutaj na te super wości, <laughs> jak to Rado mówi. <laughs> Słuchajcie, domek okazało się, że nie ma 100 lat, tylko ma prawie 300 lat. Wszystko zbudowane jest, znamy troszkę więcej historii, to co widzicie, te wszystkie domki to pozostałość po konstrukcji statków, więc zostały wykorzystywane wszystkie deski, belki po produkcji statków w tamtych latach i zostały wybudowane z tego domki. Więc ten domek, który my skrobiemy aktualnie, jest z 1770 roku. Kto by powiedział, prawda? Mały ogródek, mały w środku. Zobaczycie, jak wygląda deseczka po skrobaniu. Oczywiście ona jeszcze będzie szlifowana. Praca wre, mamy jeszcze kawałek do góry, ale jakoś to damy radę. Prawdopodobnie dzisiaj ta strona będzie zrobiona, a w poniedziałek będziemy robić następną. Plan jest taki, żeby oskrobać ją do surowej dechy, bo my mówimy tylko o tej części tutaj. Reszta nas nie obchodzi, to są jakby oddzielne posiadłości. Poszlifujemy, poszpachlujemy rezyną albo woodfillerem. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało po jednym i po drugim produkcie, aby ta deska wyglądała ładniej, bardziej prosto, smooth, bez ubytków. Pomalujemy podkładem, pomalujemy dwa razy później farbą finiszową i tyle. Dodatkowo, jak mówiłem wcześniej, mamy do robienia tutaj wymiana drzwi, też obróbka tych dwóch okien, jedno okno z drugiej strony i wymiana też jednych drzwi z drugiej strony. No ale to wygląda identycznie. Już na razie nie będę tam wchodził, bo pani czeka, sobie odpoczywa jeszcze przed pracą, więc nie będę chodził z kamerą i nagrywał po domku. Okolica bardzo przyjemna, cicho, spokojnie. Także naprawdę fajne miejsce. Sam się nie spodziewałem, że takie domki tutaj istnieją w tym mieście, które mają po 300 lat. Pozdro.